Na specjalnie zwołanej konferencji prasowej wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski poinformował, jak przebiegają szczepienia w województwie.
My mamy drugie miejsce w Polsce jako województwo, natomiast w dawnym województwie wrocławskim to jest Wrocław, Alegoni, Kobierzyce i Długołęka. W przypadku dawnego Jeleniogórskiego najlepszy jest Karpacz. W przypadku w dawnego województwa wałbrzyskiego Szczawno-Zdrój z, dużo, z dużą przewagą w stosunku do, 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 do innych gmin. I w dawnym województwie legnickim musiałbym zobaczyć na ściągawkę. Na pewno bardzo dobrze wypada Głogów Lubin, ale na pierwszym miejscu, o ile pamiętam, jest Złotoryja.
Jak w tempie szczepień wypada Wrocław?
Wrocław sobie radzi bardzo dobrze, to znaczy uważam, że we Wrocławiu jest duży stopień zaszczepienia i to, co jest bardzo istotne, Wrocław przede wszystkim wygrywa dużym stopniem zaszczepienia ludzi między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia.
Czy szczepionki na pewno są bezpieczne dla ludzi?
Podajemy, czasami w internecie wchodzą informacje, komuś się coś zdarzyło, a wcześniej wziął e, szczepionkę. Natomiast e, to jest próba uogólniania, która nie ma nic wspólnego ze statystyką. Jednak jak mówimy o epidemii, mówimy o statystykach. I tak samo jak były te elementy paniki związanej z zakrzepami, one się mają nijak do zakrzepów spowodowanych z tłustym odżywianiem się, z antykoncepcją, z długimi podróżami lotniczymi, z paleniem papierosów. Czyli to są zachowania, które my często w swoim życiu jak gdyby tolerujemy, które też są związane z jakimś, z jakimś, jakimś nawet nie procentem, promilami zagrożenia. Ta szczepionka jest mniejszym.
Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.